Gabinet Jana Olszewskiego.
Dziękuję bardzo. Zanim przejdziemy do pytań z sali, ja chciałem jeszcze tylko przypomnieć, jeżeli ktoś by wcześniej wychodził, to tutaj przy wejściu będzie stał pan z puszką, w którą zbieramy fundusze na budowę obelisku w Sopocie Marii i Lecha Kaczyńskich. Drugim ogłoszeniem jest to, że gdzieś tutaj krąży lista, na której można złożyć swój podpis w sprawie zmiany nazwy lotniska w Gdańsku z imienia Lecha Wałęsy na nazwę Solidarności. Ten podpis można też złożyć na stronie Gdańskiego Klubu Gazety Polskiej. Tam będzie wisiała możliwość przesłania swojego podpisu internetem, bądź też przesłania wypełnionych formularzy. Bardzo proszę o konkretne i krótkie pytania.
Proszę bardzo. Witam panów, Michał Marusik. Mamy datę 4 czerwca. Ta data w historii Polski zapisała się, jak panowie twierdzą, głównie tym, że wykazała, parokrotnie w historii, wykazała, że polskie władze, czyli polski Sejm, polski rząd ma wyznaczone pewne granice, co może i czego nie może robić. I poza te granice posunąć się nie wolno mu było i to data 4 czerwca dowiodła bardzo wyraźnie. I teraz, jak panowie sądzą, mamy znów 4 czerwca. Czy znów dziś władze Polski, polski parlament, polski rząd, polski prezydent, czy znów mają wyznaczone granice tego, co im wolno i czego im nie wolno? Kto te granice wyznacza i jak byście panowie zdefiniowali te granice?
No tutaj zasłonię się całą dostępną publicystyką, którą można spotkać w mojej macierzystej Gazety Polskiej, tygodnikach, Gazety Polskiej Codziennie, bardzo szeroko, no ale jeżeli mam rzeczywiście tutaj powiedzieć o tych uwikłaniach, no to może powiem to inaczej, bo myślę, że nie jestem przygotowany do tego, żeby dokładnie mówić o tych obecnych uzależnieniach i ograniczeniach. One są jawne, te uzależnienia od Niemiec, sławne związki Donalda Tuska z panią Merkel i od Rosji, jego podporządkowanie Prezydentowi Putinowi, to jest jasne. Ja tylko zasłonię się, wskazując na źródła tego. Donald Tusk rozpoczął swoją aktywność polityczną od współpracy z takim wybitnym twórcą polskiego życia politycznego po 1989 roku, jak Wiktor Kubiak, agent Służby Bezpieczeństwa, sponsor partii, której przewodzi do dzisiaj, no, formacji politycznej, której przewodzi do dzisiaj Donald Tusk. Ten człowiek pracował na Zachodzie jako w systemie, który przekazywał tutaj do Polski, a następnie, jak się sądzi, do Związku Sowieckiego, układy scalone, pewne elementy elektroniczne, które wówczas, którymi handel był zakazany z krajami wschodnimi, przez te umowy, które miały ochraniać te nowoczesne technologie tworzone na Zachodzie, a których import do Związku Sowieckiego był konieczny dla uzbrajania podobno nawet rakiet SS-20. Chodzi mi o to, że myślę, że można domyślać się, że aktywność takich ludzi jak Kubiak była nadzorowana, kontrolowana czy sponsorowana przez sowieckie służby specjalne. I myślę, że można powiedzieć, że to właśnie Wiktor Kubiak i pieniądze, którymi ten człowiek dysponował, fizycznie miał tą postać, że biuro Kongresu Liberalno-Demokratycznego, w którym urzędował oficjalnie Donald Tusk, mieściło się w biurze firmy Kubiaka w hotelu Marriott. Myślę, że ten początek jakby mówi wszystko o tym, kim jest Donald Tusk i kto ewentualnie posiada możliwości dyktowania mu kierunków działania.
Następne pytanie, proszę bardzo.
Wiesław Kępka. Ja mam takie pytanko, może trochę retoryczne. Co by się stało, gdyby w 1992 roku nie upadł rząd Olszewskiego? Co by się stało z tymi ludźmi, którzy zainicjowali upadek tego rządu? I mieliby oni jakieś szanse w tej chwili zaistnieć w polityce?
Dziękuję bardzo, bo to rzeczywiście chciałem o tym wspomnieć, bo cała sprawa tego faktycznego przebiegu wydarzeń w czerwcu 1992 roku przysłoniła ten właśnie plan, który rząd Jana Olszewskiego miał zamiar realizować. Jan Olszewski wydał dyspozycję przygotowania czy zanalizowania tego uwikłania ludzi z elit politycznych w służby komunistyczne dużo wcześniej. I Macierewicz ze swoim zespołem tą pracę podjął, ale temu towarzyszyła, tej działalności towarzyszył zamiar umożliwienia wszystkim tym byłym agentom wyjścia z tych elit. Olszewski dbał o to, chciał zadbać o to, żeby tym ludziom umożliwić takie dyskretne wycofanie się z życia publicznego, z Sejmu, z rządu, z agend rządowych, żeby oni nie byli poddani ostracyzmowi, już nie mówiąc o prześladowaniach, o tym w ogóle nie było mowy, żeby jakieś konsekwencje karne w stosunku do nich wyciągać. Odwrotnie, chodziło o umożliwienie im takiego humanitarnego sposobu zakończenia tych agenturalnych karier. To się w końcu nie powiodło, dlatego że to, co zostało ujawnione jako lista agentów, odbyło się na zupełnie innej zasadzie w wyniku uchwały sejmowej, a nie według zamierzonego planu rządowego, ale można sobie wyobrazić, że gdyby do tego ujawnienia tak zwanej listy Macierewicza nie doszło, to z czasem ta kompletna lista tajnych współpracowników komunistycznych służb specjalnych obecnych w elicie władzy trzeciej RP by powstała. Czy to by spowodowało eliminację tych ludzi? No być może część z nich by się usunęła, ale z pewnością większość niedobrowolnie. Myślę, że cała historia lustracji pokazuje, że ten cały system agentury jest systemem niesłychanie twardym i że można nawet zapytać, czy wyobrażenia i premiera Olszewskiego osobiście, ale i ministra Macierewicza, i może ministra Naimskiego nie były zbyt, jak to się mówi, pobożne, to znaczy, czy oni sobie nie wyobrażali, że to jest układ, który można, że tak powiem, dobrym słowem złamać, czy obłaskawić, czy może nawet rozbić. Wydaje się, że to był układ tak zdeterminowany do walki, że żadne te działania łagodne, do których przygotował się rząd Olszewskiego, nie miały powodzenia. Myślę, że zwyczajnie gdyby nie uchwała lustracyjna, to być może ten rząd jeszcze parę tygodni dłużej by przetrwał, ale finał byłby taki sam.
Doktor Grzelak.
Dziękuję. Ja mam tu tak, pytanie do pana doktora. Wspomniał pan i chciałam to wyjaśnić w związku z wypowiedzią dzisiaj w mediach, którą słyszałam ze strony pana Janusza Korwina-Mikke, który powiedział tak dosyć, atakując Antoniego Macierewicza, że on właściwie nie wykonał uchwały lustracyjnej, albowiem on mu dał listę, którą obejmowała wiele więcej osób niż te, które on tutaj wyszczególnił. Tutaj pan natomiast wspomniał, że właściwie on się jakby tak wyskoczył z tą listą przed szereg, gdy już była jak gdyby zaprojektowana i przygotowana inna lista w tym właśnie roku. Więc tu bym chciała dopytać, jak to wygląda. I no to może na razie to jedno pytanie.
No, znam oczywiście te wypowiedzi pana Janusza Korwin-Mikke. One są od lat, że tak powiem, przy okazji 4 czerwca powtarzane przez niego. No cóż, <laughs> można powiedzieć w ten sposób. Antoni Macierewicz uznał, że w tamtej chwili, w tamtym momencie przedstawi jakby pierwszą część tego urobku, który wypracował Wydział Studiów przy Ministrze Spraw Wewnętrznych. Rzeczywiście uchwała mówiła o tym, że mają zostać również podane do publicznej wiadomości osoby, które pełnią stanowiska na przykład wojewodów, a które też zostały uznane przez Służbę Bezpieczeństwa za współpracowników tajnych służb. Z tego, co wiemy po prostu, Macierewicz i jego ekipa uważali, że na to przyjdzie czas w jakimś późniejszym okresie, że to jest jakby pierwszy etap tej lustracji, najważniejszy zresztą, dotyczący prezydenta, rządu i parlamentarzystów. Ale można w jakimś sensie odwrócić po prostu to stanowisko obecne Janusza Korwin-Mikkego. No można powiedzieć tak, no, treść tej uchwały też jest w jakimś sensie wadliwa, dlatego że ona mówi tylko o ludziach, którzy współpracowali z cywilnymi tajnymi służbami. Można, jakby ktoś, że tak powiem, spiskowo myślał o tej uchwale, ale ja, żeby było jasne, ja mam tutaj duży szacunek do pana Korwin-Mikkego za tą uchwałę, ale jakby ktoś miał złe intencje, to dzisiaj po latach by mógł mówić, a kto tam panu Januszowi po prostu kazał na przykład usunąć z projektu tej uchwały ludzi wojska. Zauważcie państwo, ludzie, o których dzisiaj wiemy, że współpracowali z tajnymi służbami wojskowymi, jak Józef Oleksy na przykład, oni nie zostali ujawnieni przy okazji lustracji 92 roku. Ale trzeba też jednocześnie powiedzieć, że oni nie zostali ujawnieni ze względu na to, że ekipa Macierewicza próbowała po prostu wejść do archiwów wojskowych. To jest bardzo w ogóle ciekawy przyczynek. Pan w zasadzie o to pytał, co może polski rząd. Właśnie rząd Jana Olszewskiego nie mógł, nie miał, utracił w jakimś sensie sterowność nad przynajmniej częścią armii i jego tajnych służb. Już wtedy istniały wojskowe służby informacyjne i mimo tego, że był ministrem Jan Parys, później był kierownikiem resortu Obrony Narodowej Romuald Szeremietiew, to archiwa WSI zostały zamknięte dla ludzi Macierewicza. I tam wymyślono, słusznie zresztą, pewien, jakby to powiedzieć, fortel po prostu, który miał sprawić, że wojsko wpuści jednak Piotra Wojciechowskiego i pracowników Wydziału Studiów do tego archiwum, bo chodziło o to, żeby jakby sprawdzić te osoby, które współpracowały z jednymi na przykład i drugimi służbami, albo te osoby, o których zapytały w jakimś okresie czasu tajne służby wojskowe, a które były traktowane jako źródła informacji, jako agenci służb cywilnych i było to odnotowane w archiwach wojskowych. Ale nawet tego typu argumentacja nie przemówiła do kierownictwa wojskowych służb informacyjnych i Piotr Wojciechowski i pracownicy Wydziału Studiów po prostu odbili się od ściany i nie byli w stanie wejść do tych archiwów i tego sprawdzić. Przy okazji oczywiście okazało się, że ludzie tacy jak Józef Oleksy mogą spać spokojnie i nie zostali ujawnieni. Ale można powiedzieć jeszcze więcej, na przykład ludzie, którzy współpracowali z tajnymi służbami cywilnymi, też nie wszyscy zostali ujawnieni. Aleksander Kwaśniewski, gdyby tą wiedzą dysponował Antoni Macierewicz i jego zespół, którą dysponowali pracownicy Instytutu Pamięci Narodowej w ostatnich latach, zostałby ujawniony. Zbigniew Siemiątkowski, kiedyś się tą sprawą zajmowałem, to bardzo interesująca historia. On został, jego karta rejestracyjna, a do tej kartoteki właśnie miał dostęp ten zespół Antoniego Macierewicza, został błędnie zarejestrowany, z błędem zostało wpisane do jego karty rejestracyjnej nazwisko, znaczy został zarejestrowany jako Siemiątkowski, nazywa się Siemiątkowski. Po prostu nie odnaleziono materiałów, które wskazują na to, że został uznany kiedyś w okresie PRL jako źródło osobowe Departamentu Pierwszego MSW i też nie został po prostu na tą listę wciągnięty. Myślę, że te wszystkie niedoróbki, one by w jakiejś perspektywie czasu byłyby naprawione. Zresztą przecież miał powstać taki zespół pod przewodnictwem pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, profesora Strzembosza, który miał te sprawy jakby uporządkować, później rozstrzygać. Miało być to prowadzone o wiele bardziej profesjonalnie, no ale to wszystko zostało przerwane. Oczywiście ta argumentacja później też się pojawiła jako uzasadnienie obalenia tego rządu, no ale ci ludzie tak naprawdę przez 7 lat nic nie zrobili, żeby to poprawić i wprowadzić w życie jakąś, że tak powiem, rozsądną czy cywilizowaną, jak oni to wówczas mówili, ustawę lustracyjną. Pani jeszcze pytała o coś jeszcze, o jakąś drugą sprawę, nie pamiętam.
Ja bym dużo ostrzej reagował na to, co robi Korwin-Mikke, bo wiem osobiście, z osobistego doświadczenia coś o jego sytuacji ówczesnej. On to robi po to, żeby siebie wypromować za wszelką cenę, za to, żeby się wyświetlić w telewizji. On gotów jest powiedzieć cokolwiek, prawda, cokolwiek szokującego, żeby jego nazwisko pojawiło się w mediach. Ale a cała sława Korwina-Mikkego, jego rzekomy związek jakiś stwórczy z listą Macierewicza pochodzi właściwie z faktu, który mogę ujawnić, ponieważ dotyczył mnie osobiście. Mianowicie projekt uchwały lustracyjnej przygotował Lech Próchno-Wróblewski, rzeczywiście działacz bliski z formacji Korwina-Mikkego, ale nie Korwin-Mikke. To właśnie Próchno-Wróblewski nad tym pracował, to był ten poważny działacz polityczny wewnątrz tej formacji, który miał tutaj swój własny program. I Korwin ten projekt chwycił i go po prostu wygłosił. I mogę Państwu powiedzieć, dlaczego go wygłosił. Bezpośrednio po wygłoszeniu tego projektu i uzyskaniu dla niego tej niespodziewanej akceptacji w Sejmie, przybiegł do mnie prosić o wypłatę za to ogłoszenie. To miało smutny koniec, ponieważ poprosił mnie, to było w Warszawie obok Sejmu, mieści taka kawiarnia przy placu na Rozdrożu, ja siedziałem w tej kawiarni, on przyszedł do mnie, poprosił mnie, żebyśmy poszli tam poufnie porozmawiać w krzaki i poszliśmy w te krzaki, a tam poszedł, przepraszam, wysiusiać się Frasyniuk z kimś jeszcze, jakimś działaczem, i nakryli nas w tych krzakach i uznali, że to jest spisek, że ja mu zleciłem to przeczytanie. Po prostu w polityce zdarzają się takie absurdalne zupełnie sekwencje i Gazeta Wyborcza następnie ogłosiła, że oczywiście ja musiałem być człowiekiem Macierewicza, wydelegowanym do tego, żeby poinstruował Mikkego. Mikke wypełnił i po czym przyszedł po wypłatę. A po wypłatę przyszedł faktycznie, ale to już jakby inna historia, chodziło zupełnie o jego sytuację pisma Najwyższy Czas, które miało nieopłacone rachunki w przedsiębiorstwie Ruch, nie było kolportowane i on chciał, żebym ja mu załatwił ten kolportaż. Także to takie zupełnie śmieszne, głupie, trzeciorzędne czy zupełnie nieważne czynniki powodują, że Korwin-Mikke przylepiony jest do tej całej sprawy, gdy naprawdę nie ma do tego podstaw.
Tak, ale jeszcze chciałbym dopowiedzieć coś, co może być traktowane jako w jakimś sensie obrona Janusza Korwin-Mikkego.
Chociaż ja nigdy z tą formacją nie miałem żadnych związków. Ale chciałem powiedzieć, że moment zgłoszenia tej uchwały 28 maja to jest moment optymalny. Bo to jest moment, w którym na sali sejmowej jest pustka. Był nawet problem, czy będzie kworum. Janusz Korwin-Mikke uznał, że to jest właśnie dobry moment, żeby tą kontrowersyjną, w tamtych warunkach również, uchwałę lustracyjną przeprowadzić. No powiem Państwu, po prostu większość klubu parlamentarnego Unii Demokratycznej, część KLD, SLD była na raucie w ambasadzie izraelskiej w tym czasie, bo przyjechał do Polski prezydent Izraela. I wykorzystano po prostu ten moment do tego, żeby tą patriotyczną przecież uchwałę po prostu zgłosić i ona w zasadzie bezkolizyjnie przeszła. No więc jest pytanie, czy ten projekt, który przygotowywał Macierewicz, który był wówczas członkiem władz Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego, w takiej sytuacji, powiedzmy, normalnej, że tak powiem, sejmowej, kiedy jest 300 czy 200 czy więcej posłów, czy on by w ogóle przeszedł? Tego nie wiem, bo by musiał się dogadać z Moczulskim, prawda? To był bardzo trudny rozmówca, bo on miał za uszami jakby swój problem, tak? I to był cały ten dylemat z poszerzeniem bazy politycznej rządu Jana Olszewskiego o Konfederację Polski Niepodległej jakby zasadzał się na problemie lidera. To była partia wodzowska, a lider był odnotowany i nawet zachowały się materiały wskazujące na to, że był właśnie tajnym współpracownikiem o pseudonimie Lech. I to, co zrobił Korwin-Mikke po prostu tego 28 maja, no wyskoczył rzeczywiście jak Filip z konopi, ale myślę, że jakby odczytał prawidłowo sytuację, jaka miała miejsce wtedy w gmachu sejmowym.
Wejdę w twardą polemikę tutaj z panem profesorem, ponieważ no znowu przytoczę okoliczności faktyczne. Poniedziałek, to była środa, Sejm podjął, to pierwszy dzień obrad Sejmu, poniedziałek, no to już znowu element szerszej historii, więc nie będę tłumaczył, skąd się to wzięło, ale w poniedziałek udało mi się nakłonić tam prezesa Papa, żeby dał mi dziennikarza i ja temu dziennikarzowi podyktowałem wywiad z sobą na temat obecności agentów w Sejmie. I tam podałem tą liczbę około 60 agentów, którzy są posłami. I umówiłem się w ten sposób, że ta informacja zostanie przekazana wieczorem we wtorek, następnego dnia we wtorek na kraj, i przez co wszystkie gazety w wydaniu porannym, środowym podadzą ten wywiad, w którym informuję o tych agentach w Sejmie. Po to, żeby posłowie, którzy z całej Polski będą jechali, wszyscy w tych swoich ekspresach przeczytają O tych agentach. I wejdą na salę i będą się rozglądali, prawda, czy wszyscy wiedzą, że ja byłem, albo czy ci uczciwsi będą zastanawiali się, kto z kolegów jest. Chodziło o to, żeby rzeczywiście przyspieszyć dyskusję o lustracji. I na tą sytuację, z którą Korwin-Mikke nie miał nic wspólnego. To jest bystry, inteligentny człowiek, który rzeczywiście potrafi wykorzystać sytuację, ale on to tylko biernie wykorzystał. Mianowicie na to chwycił, pomyślał, że w ten sposób może ze mną załatwić tą swoją prywatną sprawę, po czym chwycił przygotowany dokument przez Próchno-Wróblewskiego i go ogłosił i przeszedł do historii jako człowiek, który wykazał się jakąś niesłychaną przenikliwością. To praktycznie prawdziwy przebieg tego wszystkiego był zupełnie inny.
To byłoby niesprzeczne, Krzysztof.
Chwaliłeś go jako twórcę tego projektu.
Nie, ja teraz mówiłem o wykorzystaniu momentu w Sejmie.
No dobrze.
Niesprzeczne, ale wzajem uzupełniające. Proszę bardzo, następne pytanie.
Ja mam pytanie sakramentalne. To się powtarza jak gdyby przez różne ekipy, mam na myśli oczywiście prawicę. Jednak Jan Olszewski też nie miał szczęścia do doradców. Właśnie tutaj chciałam szczególnie pana może Krzysztofa prosić, bo bliżej tej całej sytuacji był. No były tam takie postaci, nie wiem, jak pan Sikorski, prawda, też się przewijały i tak dalej. Czy pewnych ludzi, którzy pojawili się w jego rządzie, który wybierał, też w jakiś sposób nie blokowały i nie przyniosły złu. I teraz przechodząc na przykład do tego rządu pana Kaczyńskiego, czy także obecność doradców niewłaściwych nie spowodowała, jeszcze przed wyborami i tak dalej, to, że mamy to, co mamy. Także czy wreszcie, nie wiem, czy prawica może się jakoś tak pozbierać, pytam sakramentalnie, ma szansę się pojawić, przestać czynić partie kanapowe, zjednoczyć, czy też po prostu no, będziemy chyba tylko na opatrzności Bożej i obudzimy się może kiedyś zupełnie już na własnej ziemi, odarci całkowicie z wolności i z własności. Dziękuję.
Tego się obawiałem, że państwo, niektórzy z Państwa będziecie dążyli do tego, żebyśmy zaczęli mówić o bieżącej polityce.
Przepraszam, ja mam pytanie związane z tym.
No niestety na pewno nie możemy się tego podjąć, ale ja tylko co do tych doradców, i to też nie rząd Kaczyńskiego, to jest zupełnie inna sprawa, która nie jest przedmiotem chyba dzisiejszego spotkania, ale rzeczywiście, żeby przybliżyć Państwu też atmosferę ówczesną, to powiem, że ja byłem członkiem, byłem doradcą w rządzie Jana Olszewskiego i w pewnym momencie Belweder był nieszczelny na szczęście i tam te teczki wirowały po mieście, krążyły, który Wałęsa sobie zamawiał teczki, zostawiał je na biurko, no i osoby, niektórzy uprzejmi ludzie wynosili z Belwederu te teczki, można było oglądać. Stąd przecież ja od Od Belwederu wiedziałem, że Skubiszewski był agentem Służby Bezpieczeństwa, a nie od Macierewicza. Sam Macierewicz zdaje się prowadził śledztwo. I w jaki sposób ja wszedłem w posiadanie tej informacji? To naprawdę nie z tego zespołu, to z Belwederu miałem bezpośrednio, czy prawie bezpośrednio. I podobnie dowiedziałem się, że szef zespołu doradców w rządzie Jana Olszewskiego, pan Najder, skądinąd uroczy człowiek, też był kiedyś tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa. I wtedy właśnie zrezygnowałem ze współpracy z Najderem. Także no, kwestia to, historia Polski to jest pełna nieprawdopodobnych sytuacji i rzeczywiście eliminacja wszystkich agentów pewnie wskazana. Być może rzeczywiście ludzie, którzy kiedykolwiek, nawet po to, żeby Służbę Bezpieczeństwa rozbijać od wewnątrz, jak to sobie wyobrażali, i dlatego podjęli tą współpracę, też być może nie powinni zajmować tych najwyższych stanowisk w państwie, no ale to jakby zupełnie inna historia.
Panie profesorze, ja nawiążę może do tematu, to jest powiązane.
Ja chciałem...
Zauważył pan, że rząd Olszewskiego de facto nie panował nad resortami siłowymi.